Robert, wygraliście w wielkim stylu, biegałeś już kiedyś w kopalni?
Nie, to pierwszy raz biegałem w kopalni, to jest no, nowe dla mnie doświadczenie. Biegałem już na dachu świata, a no, tym razem biegałem pod ziemią, także w najniższym y, punkcie dotychczas w swoim y, przygodzie z bieganiem.
Patrząc z boku, miałem wrażenie, jakbyście byli z innego świata, biegliście o wiele szybciej od innych. Ale czy dużym kłopotem było wyprzedzanie rywali?
Momentami sprawiało to problem. Niektórzy dosyć szeroko biegali, dosyć szeroko pracowali łokcie.
Trzeba było łokciować?
Miałem kilka takich właśnie incydentów, że kończyło się to taką wymianą słów, brzydką, że tak powiem. Ale generalnie większość zawodników, jeśli czuła, że ktoś szybciej biegnie, po prostu nas biegała na torowisko i ustępowała miejsca. Jeśli na przykład potrąciło, to zaraz tam sorry, sorry, przepraszam, prawda? Także oprócz tych takich dwóch przykrych incydentów, to generalnie jestem zadowolony i wszyscy bardzo uprzejmie się zachowali, zachowywali względem siebie.
Pięknie postawa fair play, ja też starałem się ustępować miejsca.
Tak, miałem okazję, bardzo dziękuję. <laughs> I za doping również.
E, powiedz, bieganie po betonie raczej nie jest uważane za zdrowe, a tutaj no, mieliśmy taką sytuację, że no, to gorsza nawierzchnia, prawda, niż po asfalcie w biegach ulicznych.
Dokładnie tak, ja byłem przygotowany, w ten sposób miałem dwie pary obuwia i w końcu zdecydowałem się na obuwie właśnie z bardzo dobrą amortyzacją. I generalnie cały dystans obuwia tego nie zmieniałem i no to było bardzo istotne po to, żeby się nie nabawić kontuzji, a mimo to troszeczkę sobie skręciłem nogę i troszeczkę odczuwam Achillesa i to są takie moje troszeczkę lekkie kuśtykanie, że tak powiem.
No, dobra amortyzacja to trochę gorsze odbicie, może dlatego wam odrobinę zabrakło do rekordu trasy.
Zdecydowanie tak, ale no, żeby pobić rekord trasy, mniej więcej wszyscy muszą biegać jakby na jednym poziomie, prawda? A, no, byliśmy bardzo blisko, no niestety nie udało się, może w przyszłym roku się uda, także i to nadrobimy z dużo, dużo większą nawiązką.
Wynik piękny, przypomnij, ile przebiegliście.
Przebiegliśmy sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, sześćset, sześćset, dziewięćset czterdzieści pięć metrów.
No strasznie żałujemy, że wam się nie udało. Będziemy trzymać kciuki za rok i mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku. I życzę wam również zwycięstwa i przede wszystkim pobicia rekordu trasy.
Miałem nadzieję. O.
Powodzenia.